Cześć, Bartek Urban. Zapraszam do testu Cupry Formentor. Cupra Formentor po raz pierwszy została zaprezentowana w 2020 roku i była tak naprawdę pierwszą pełnoprawną Cuprą, czyli modelem, który nie był już Seatem ze zmienionymi znaczkami, tak jak to było z Ateką czy Leonem, a dedykowanym modelem tylko dla tej nowej marki. Swoją drogą ta nowa marka Cupra powstała w 2018 roku. Formentor stał się niemal od razu hitem, ludzie pokochali to, jak wygląda oraz to, że jest SUV-em, czy tam crossoverem, czyli jest modny. Również tyczy się to Polski, gdzie lądował w zestawieniach 10 najchętniej kupowanych samochodów. W 2024 roku, czyli po 4 latach od premiery, przyszła pora na odświeżenie, które ja właśnie testuję. I to odświeżenie wcale nie było takie delikatne. Poprzednia część nadwozia zmieniała się naprawdę mocno. Nowy grill, nowe światła, nowe zderzaki. Zresztą teraz macie na ekranie nową wersję oraz poprzednią i różnice są bardzo duże. Czy na lepsze? No to sami musicie ocenić. Każdy ma inne gusta. Moim zdaniem auto straciło nieco takiego ostrego charakteru, teraz jest jakby takie bardziej obłe i mi przód przypomina Lexusa albo Rekina. Ale tak jak mówię, co kto lubi. Tył również się zmienił i tutaj główna zmiana to oczywiście wzór świateł oraz logo, które świeci się razem z tym pasem świetlnym. I tutaj ponownie, auto może i wygląda nieco nowocześniej, to jednak poprzedni był chyba taki ostrzejszy, bardziej agresywny. Ale obie wersje są ładne i obie mocno zwracają na siebie uwagę. Cupra wie, jak namalować oryginalne auta. To mi się podoba. Testowany egzemplarz też miał ciekawą konfigurację, która zwracała na siebie uwagę, czyli szary lakier Magnetic Tech wraz z tymi złotymi czy tam miedzianymi wstawkami. No fajnie to współgra. To, co na pewno ciekawie nie wygląda, to te atrapy wydechów. To jest słabe. Miło za to, że jest taki mały pokaz świateł, jak otwieramy samochód, który jest zarówno z przodu, jak i z tyłu. Dodatkowo światła z przodu mogą być w technologii LED Matrix, czyli wycinają obiekty podczas jazdy. Działa to naprawdę dobrze, a same światła mają jasny i daleki strumień. Tak powinno być. Poliftowy Formentor ma też oczywiście niemal te same wymiary co poprzednik, niemal, bo auto jest dłuższe aż o 1 mm ze względu na inne zderzaki. Tak, 1 mm. Długość to 4,45 m, szerokość to 1,84 m, a wysokość 1,53 m z relingami. Rozstaw osi to 2,68 m, a prześwit 16 cm. I jeszcze taka ciekawostka dotycząca nazwy. Nazwa Formentor pochodzi od najbardziej wysuniętego na północ punktu Majorki.
I druga ciekawostka, sponsorem odcinka jest rankomat.pl, czyli multiporównywarka ubezpieczeń i usług finansowych, na której m.in. możemy sprawdzić, ile będzie kosztowało ubezpieczenie Formentora. Odpalamy stronę rankomat.pl, wypełniamy kilka pól w formularzu OCAC i szybko otrzymujemy wyniki. W przypadku Formentora, jak widzicie, ubezpieczenie na rok to 442 zł. Co więcej, jak jesteście nowym klientem, czyli nie macie teraz polisy na samochód w rankomat.pl, a wartość polisy przekroczy 400 zł, to dostajecie cashback 50 zł na dzień dobry. Prosto i fajnie, ale jakbyście akurat nie mogli odszukać waszego pojazdu, czy mieli jakiekolwiek inne wątpliwości, to do waszej dyspozycji pod widocznym na ekranie numerem telefonu dostępny jest agent ubezpieczeniowy rankomat.pl, gotowy odpowiedzieć na wasze pytania lub po prostu wyliczyć dla was polisę. W takim razie pora na bagażnik. Ten oczywiście jest taki sam jak w wersji przed odświeżeniem i jego pojemność to 450 litrów. Kufer ma drugie dno i teoretycznie dałoby się opuścić niżej podłogę, ale niestety nie w tym egzemplarzu. Tutaj jak widzicie po prawej stronie idzie elektronika, prawdopodobnie od miękkiej hybrydy, która nie pozwala na opuszczenie podłogi. Czyli pod podłogę możemy wcisnąć jakieś naprawdę małe przedmioty. Miło, że jest koło dojazdowe. Po bokach są boczne przegródki, mamy kilka haczyków, a po złożeniu podłogi jest niemal idealnie płaska powierzchnia. W takim razie wskakujemy na tył. Jak widzicie, mieszczę się i to zarówno na nogi, jak i na głowę mam trochę wolnej przestrzeni, a przypominam, mam 186 cm wzrostu. Do dyspozycji jest podłokietnik z miejscami na napoje, są oddzielne nawiewy, złącza czy gazetowniki w fotelach. W fotelach, które nawet od tyłu świetnie wyglądają. Choć oczywiście te fotele z przodu wyglądają jeszcze lepiej. To są półkubełki ze zintegrowanym zagłówkiem, które naprawdę dobrze wyglądają i nieźle trzymają na zakrętach. Jedyny mały minus to fotel jest delikatnie twardy, ale z drugiej strony zrobiłem w nich kilkugodzinną trasę bez wysiadania i nie miałem problemów z tyłkiem. To, co też mi się podoba, to niby siedzimy wyżej, mamy nieco lepszą widoczność, jak przystało na crossovera czy tam SUV-a, ale nadal fotel da się ustawić nieco niżej. Dzięki temu czujemy się bardziej sportowo. I druga fajna rzecz, to podłokietnik ma regulowaną długość oraz wysokość.
W takim razie pora na deskę rozdzielczą. Tutaj aż tak dużych zmian nie ma jak na zewnątrz, bo tak naprawdę mamy delikatnie większy ekran, który teraz ma już niemal 13 cali, a wcześniej było 12 i niemal to wszystko. Niemal, bo są szczegóły, jak chociażby to, że przycisk startera, czy ten przycisk od trybów jazdy jest teraz już w każdej wersji, a wcześniej było dopiero od odmiany VZ. Nowy jest też system multimedialny, który ma działać szybciej, płynniej i już bez żadnych błędów. I chyba faktycznie to się udało. System działa naprawdę bardzo dobrze, niemal nie łapie przycięć i ani razu nie miałem sytuacji, że jakaś funkcja się zawiesiła, czy nie działała, czy wyskoczył jakiś błąd. Co ciekawe, ja nie miałem nawigacji, ta jest oczywiście w opcji, ale w zasadzie jest ona zbędna, bo samochód posiada bezprzewodową obsługę telefonu za pomocą Apple CarPlay czy Android Auto. Cieszę się też, że wreszcie ten pasek pod ekranem jest podświetlany. Tutaj też niestety zmieniamy temperaturę, no ja wolałbym, żeby od tego były oddzielne zwykłe przyciski. Miło, że kierownica nadal ma fizyczne przyciski, bo to jest dużo wygodniejsze. Wygodne, o ile tak można powiedzieć o tym, są zegary cyfrowe, które mają bardzo ładne motywy. Są czytelne i niektóre niemal klasyczne, z dużym prędkościomierzem czy obrotomierzem i dodatkowo są takie usportowione. To mi się podoba. W takim razie sprawdźmy, czy podobają mi się materiały i spasowanie. No cóż, jest plastikowo w kabinie i coś tam czasami lekko skrzypi. Tutaj muszę przyznać, że lekko się zawiodłem, bo pamiętałem Formentora jako auto z lepszymi materiałami. Najgorsza była ta rączka, która raz na jakiś czas sobie po prostu skrzypiała. Lekko irytujące, bo to jest element, za który się ciągnie te drzwi i on wtedy skrzypi. Miło chociaż, że w kabinie prawie nie ma piano black. Dobra, to jeszcze schowki, a potem zaglądamy pod maskę. A pod maską niemal nic się nie zmieniło i to jest duży plus. Gama silnikowa nadal jest w miarę normalna, czyli mamy zwykłe czterocylindrowe silniki o pojemności 1,5 lub 2 litrów, które generują od 150 do 333 koni.
Przed liftem była jeszcze wersja z pięciocylindrowym silnikiem 2,5 litra, ale póki co nie wiadomo, czy teraz też będzie. Fajnie, że nadal są wersje diesla oraz nadal możemy mieć napęd na przód lub na cztery koła, a nawet i w podstawie jest wersja z manualną skrzynią biegów. Manuala możemy mieć tylko z silnikiem benzynowym 1.5 turbo, 4 cylindry, 150 koni i z napędem na przód. A napęd na 4 koła jest tylko z silnikami benzynowymi 2.0 TSI. Dobrą zmianą jest fakt, że teraz silniki 2.0 TSI mają zwiększoną moc, na przykład przed liftem była wersja z mocą 190 koni, a teraz ma ona 204 koni. To samo tyczy się wersji 245 koni, która teraz ma aż 265 koni, a odmiana 310 koni ma teraz 333 konie. To mi się podoba. A jak ktoś chce hybrydę plug-in, to tam zmieniono silnik i już teraz nie ma jednostki 1.4, a w zamian jest silnik 1.5 TSI. I tutaj też moc zwiększyła się dla mocniejszej odmiany z 245 na 272 konie. Takie zmiany to ja lubię. Ja jednak do testu wybrałem podstawowy silnik, czyli 1.5 eTSI 150 koni, bo byłem ciekawy, czy taka podstawowa jednostka wystarczy do tego, no bądź co bądź auta o lekko sportowym zacięciu. Posłuchajmy najpierw, jak ten silnik brzmi. No zwykła czterocylindrowa jednostka, która pracuje na wolnych obrotach bardzo cicho, zwłaszcza w kabinie jest ledwo słyszalna. I co ciekawe, pasuje do tego samochodu. Poważnie, te 150 koni wspomagane miękką hybrydą jest nad wyraz dobre. Auto ma siłę jechać i przyjemnie przyspiesza. Przez moment można nawet pomyśleć, że są tu jakieś 2 litry o nieco większej mocy, co mi się bardzo podoba. Katalogowo auto powinno robić setkę w 9 sekund, czyli o 0,1 sekundy wolniej niż przed liftem, gdzie tam moc była taka sama. No cóż, pora to sprawdzić. Jak widzieliście, jest nawet procedura startu, a wynik to 8,5 sekundy. Bardzo ładnie. Zrobiłem też pomiar bez procedury i w najwolniejszym trybie i wtedy wynik to 9,8 sekundy. Już dużo wolniej, ale nadal moim zdaniem wystarczająco. Tak samo wystarczająca jest praca skrzyni biegów, która przy szybkiej jeździe ładnie i sprawnie bije biegi, a problemem klasycznie jest opóźnienie przy mocnym kickdownie, zwłaszcza jak nie mamy trybu sportowego. W sportowym opóźnienie jest bardzo małe.
Małe niestety nie jest spalanie. To znaczy, nadal jest akceptowalne, ale na przykład ten sam silnik w Golfie, Octavii czy nawet Passacie potrafił palić dużo mniej, a w Formentorze czasem i ponad litr więcej. Ja wiem, że to jest auto nieco podniesione, ale no nadal wygląda no dość opływowe. No ale dobra, do rzeczy. W mieście da się zrobić wynik na poziomie 8-9 litrów, czyli taka jeszcze norma. Jak się mocno postaramy, to zejdziemy poniżej 8, a słyszałem, że komuś się udało i zrobić wynik z szóstką na początku, ale ja tak silnej woli nie mam. Na trasie natomiast przy 120 Formentor zużywał mi 7 litrów, a przy 140 niemal 9. Tutaj spodziewałem się wyników o litr no pół mniejszych, zwłaszcza przy 140, ale nadal jest akceptowalnie. Bak paliwa ma 50 litrów z tym silnikiem, a z większymi jednostkami ma 55 litrów. Wracając jeszcze do prowadzenia, to w testowanym egzemplarzu było opcjonalne adaptacyjne zawieszenie DCC, z którym wiem, że początkowo były problemy z hałasowaniem. Nic takiego w tej sztuce nie zaobserwowałem, więc być może to już zostało poprawione. Nie poprawiono natomiast wyciszenia, które moim zdaniem jest delikatnie poniżej oczekiwań. Nie jest bardzo głośno, ale już od tych 120-130 na godzinę w kabinie zaczyna nieco szumieć. Ale prowadzenie, zawieszenie oraz hamulce uważam za bardzo dobre. Tak samo jak i osiągi. Autem świetnie się jeździ, zawias jest sztywno zestrojony i naprawdę jazda sprawia przyjemność. Ja miałem jednak dwa problemy. To znaczy jeden problem i jedno spostrzeżenie. Otóż auto ma miękką hybrydę, która zastępuje nam chociażby rozrusznik albo gasi przy dojeżdżaniu do skrzyżowania. I zauważyłem, że hamując z taką samą siłą, dojeżdżając do skrzyżowania i jak zgasi nam silnik, to musimy delikatnie mocniej przycisnąć. Ja wiem, że to jest naturalne, bo przecież auto przestaje wtedy hamować silnikiem, ale uczucie jest takie dziwne, jakby na chwilę lekko zaczęło auto przyspieszać. Trzeba się tego przyzwyczaić. Druga rzecz to faktycznie problem i to problem, który miałem dokładnie taki sam w Golfie z tym samym silnikiem, czyli 1.5 eTSI. Tak, tym Golfie, co to nim uderzyłem w filar. Jego test będzie nieco później. Otóż w Formentorze miałem sytuację, że nie mogłem odpalić samochodu. Czyli normalnie podchodziłem do samochodu, wsiadałem do niego, auto reagowało, klikało się na przycisk startera i nic się nie działo. To znaczy zapłon się zapalał i tak dalej, ale silnik nie kręcił, nie odpalał. I nie była to też sytuacja, że się rozładowało czy coś, bo dosłownie godzinę wcześniej wróciłem tym autem do garażu, gdzie naprawdę sporo jeździłem. Auto postało niemal równą godzinę i musiałem jechać dalej. I nie mogłem go odpalić. Blokowałem, odblokowywałem, trzymałem dłużej starter, nic. Dopiero zamknięcie auta i odczekanie około 10-15 minut pomogło.
Bardzo dziwne i dokładnie taką samą sytuację miałem właśnie w Golfie z tym samym silnikiem. Dajcie znać, czy ktoś z Was też miał taką sytuację, bo super dziwne i super wkurzające, zwłaszcza jak na przykład śpieszycie się do lekarza z dzieckiem, dokładnie tak jak ja to miałem. Dobra, to pora na cennik. Podstawowa Cupra Formentor z silnikiem 1.5 150 koni i skrzynią manualną kosztuje 141 tysięcy złotych. Testowany wariant z automatem oraz silnikiem już z miękką hybrydą to wydatek 155 tysięcy złotych. Właśnie, warto dodać, że w podstawie z manualną skrzynią biegów silnik nie ma miękkiej hybrydy. Jak chcemy dwulitrową benzynę, to trzeba wydać minimum 174 tysiące złotych za odmianę 2.0 TSI 204 konie z automatem i napędem na 4 koła, a za diesla trzeba zapłacić minimum 158 tysięcy złotych. Najdroższa i najmocniejsza benzyna, czyli ta o mocy 333 koni, kosztuje 243 tysiące złotych. Ale co ciekawe, hybryda jest jeszcze droższa i kosztuje 263 tysiące złotych i to mimo iż ma silnik 1,5 litra i łącznie 270 koni, czyli dużo mniej niż te 333. Testowany egzemplarz miał oczywiście parę dodatków i cena ze 155 urosła do ponad 180 tysięcy złotych. Jest drogo i nieco drożej niż przed odświeżeniem, bo w 2024 roku za Formentora z manualem i silnikiem 1.5 150 koni trzeba było zapłacić 139 tysięcy złotych, czyli 2000 złotych mniej. Wersja testowana była tańsza o 4,5 tysiąca złotych, a przykładowo wersje najmocniejsze o 9 tysięcy złotych. Niestety wszystko dziś jest drogie. Ale i tak nie dziwi mnie, dlaczego Formentor jest tak popularnym autem, bo to po prostu bardzo porządny, dobry samochód, który świetnie wygląda i ma normalne silniki i naprawdę niezłe osiągi. To nadal jest jedno z ciekawszych aut na rynku ze względu na oryginalny wygląd, wyposażenie i przede wszystkim fakt, że nawet z podstawowym silnikiem mamy namiastkę sportowych wrażeń, a to jest naprawdę duża zaleta. Do tego, tak jak już mówiłem, mamy spory wybór normalnych silników, co dzisiaj wcale nie jest takie oczywiste. Auto oczywiście ma wady, tu wymienić muszę plastiki, wyciszenie i oczywiście cenę. Cześć!